Cześć kochani, mamy tydzień nowy. Wczoraj była pełnia, mam nadzieję, że skorzystaliście. A, a dzisiaj jeszcze jesteśmy w energii pełni. No i zobaczymy sobie, co na ten poniedziałek nam tutaj runy pokażą. Isa. Hmm. Czyli za dużo nie będzie się działo. Um, no ale to też taki tydzień przedświąteczny, ale dla niektórych jest to po prostu zatrzymanie. Może coś sobie planowaliście, może mieliście tutaj duże plany, może coś tutaj się miało dziać, a tutaj nagle stop. Po prostu zatrzymanie. Ale ta Isa przychodzi po coś. Pamiętajcie o tym, że Isa nigdy nie pojawia się od tak. Mm. Czasami ona może nas powstrzymać przed podjęciem negatywnej decyzji, przed um, takim pójściem w coś, czego byśmy żałowali. E, oczywiście, że dla nas po prostu to zatrzymanie w tym momencie wydawać się nam może niekorzystne, natomiast z biegiem czasu uważam, że z reguły to wychodzi nam na zdrowie. Ale to też jest piękna runa połączenia z naszym wyższym ja, z połączenia z naszym um, światem duchowym, tak? To jest taki kanał, który płynie jakby przez nas do naszego wyższego ja. Mm. Zastanówcie się, może to jest właśnie taki moment wyciszenia, który jest wam potrzebny. Um, jeżeli macie jakieś troski, kłopoty, to dzięki tej Isie możecie zwiększyć swoją koncentrację i wymyśleć na przykład rozwiązanie na e, sprawę, na którą wcześniej rozwiązania nie potrafiliście sobie wymyślić, tak? Więc tu bym się na tym skupiła. Um, Jesteśmy bezpieczni w Isie, bo Isa to jest takie właśnie oko cyklonu, czyli świat szaleje, a my w tym ciszy, w tym skupieniu e, mamy czas na wytchnienie i zaplanowanie sobie wszystkiego. Więc może to jest taki czas, że od poniedziałku trzeba zaplanować sobie tydzień. I ta Isa przychodzi i mówi, okej, no to usiądź sobie na tyłku, ja ci zapewnię tutaj święty spokój, a ty dziecko planuj. Więc <laughs> ja po prostu sobie zażartowałam teraz trochę, ale właśnie taka Isa jest. Ona daje tą chwilę, ten spokój, to takie wyciszenie. I, um, i fajnie, że jest, bo to znaczy, że ten tydzień będzie spokojny, skoro się taki zaczyna. Ja nam tego życzę, bo to jest taki tydzień też właśnie już świąteczny tak naprawdę. Kto obchodzi, to obchodzi, kto nie, to nie, ale nieważne, w każdym bądź razie ustawowe wolne się należy tak czy siak, więc kochani moi, korzystajmy. Wszystkiego dobrego, cudownego poniedziałku. Pa!